No i krzyknąłem, że, że jest... Krzyknąłem, powiedziałem pod nosem, że jest jopem pierdolonym. No ale no...
Ej, czekaj, wyciągnij urządzenie z kapsułki. Wyciągnij urządzenie z kapsułki?
Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej. Rudy, rudy, rudy gej. Mm, mm, ty, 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 ty. Ry, ty, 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 ty.
Ej, może się jej zapytamy. Może ona wie, jak to zrobić.
No możemy. Potem byliśmy w drugiej żabce i koleś powiedział, że was się na tym znacie, czy nie? A mówimy, że nie, że pierwszy raz to kupujemy. A on powiedział normalnie, słuchajcie, ja się na tym nie znam, nie chcę was wprowadzić w błąd, może po prostu idźcie do innej żabki. No i to się kurwa szanuje, nie? Poszliśmy do trzeciej, wytłumaczyliśmy pani, ona się na tym znała i nam sprzedała. I teraz wrócimy znowu, żeby się dopytać. No, byliśmy w żabce, bardzo miła pani. Ja yy, powiem tak, ludzie, jeśli po, po oczach, po tonie głosu można zauważyć, czy ktoś ma fajne życie, czy nie ma fajnego życia. Bo ludzie z chujowym życiem są tacy właśnie kurwa smutni, niemili, przyjebani, oczy mają takie wkurwione. A tutaj pani bardzo ładna, z poczuciem, bardzo ładna, bardzo ładnie się zachowała, bardzo miła, z poczuciem humoru. Z poczuciem humoru. I ten, i my podchodzimy, mówimy, że proszę pani, co, tym, co z tym się robi? A ona mówi, że wyciąga. A ja mówię do niej, to pani to zrobi, bo ja się boję, że jak wyciągnę, to wybuchnie. <laughs> Ona w śmiech i wyciąga i mówi, że jest spoko. I powiedziała nam jeszcze, że ten, że dwie ważne rzeczy. Że trzeba czekać pięć minut i że chyba trzeba najpierw naładować podstawę. Bo nie wiadomo, czy jest naładowana. Ale chyba nie jest naładowana. No i leci ocenka. Nie wiem, czy da się ocenić. Da się zrobić opinię na Google?
No właśnie, znaczy y, ja chciałam na żabce, ale mi się nie wyświetliło.
A, na żabce.
Później to załatwię.
Dobra, jeszcze miałem dokończyć yy, z tym lotniskiem. Jeszcze miałem powie- jeszcze mi się przypomniała historia na Cyprze w tym Pizza Hucie. <laughs> To też było spoko. Eee, ten. Eee, historia na lotnisku to była taka, że właśnie nam najpierw yy, niemiły koleś powiedział, yy, to czemu nie zczekinowaliście najpierw? A mówimy, dobra, to już idziemy zczekinować. I potem idziemy znowu. Ja sobie mówię, ej dobra, nie chcę swojego uszkodzić ee, e, ka, e, dysku, więc dam to do personal, e, no, investigating, czy jakoś tak. <laughs> Investigating. No i mówię do gościa, że sorry, it's very delicate. I want you to check it, not scan, not, not magnes. A on mówi, o, aha, aha, i się pyta, co to jest. I mówię, że dysk, filmy, komputer, takie, takie, gry. A on mówi, aha, aha. Coś tam mówi po grecku do gościa, a oni to kurwa czymś badają.
I w ogóle, kurde, ja byłem tam traktowany, jakbym kurwa przyszedł do banku z jakąś dużą sum- sumką pieniędzy. Białe rękawiczki, każdy się kurwa o- z tym obchodzi jak z jajkiem. Dają mi do ręki, mówią proszę bardzo, dziękuję proszę pana. Jakbym był jakimś kurwa, wiecie. <laughs> Yy, No, także i jeszcze koleś na końcu do mnie podchodzi i mówi: o, ja studiowałem coś tam informatykę. Ile ma terabajtów ten dysk? Ja mówię, że dwa terabajty. I on mówi się, ile mnie, i on mówi do mnie, ile mniej więcej to kosztowało. Ja mówię, że no z dwieście dolarów, coś takiego. A on mówi, u, u, że on ma podobny i że coś tam też. I się mnie pytał, jakie filmy mam na tym. Ja mówię, Wilk z Wall Street, jakieś tam z Netflixa. Sobie oglądam w wolnym czasie. No, także taki miły koleś z Grecji. Jeszcze byliśmy w Pizza Hut na Cyprze. Eee, e, eat, nie, all you can eat.
Ale jeszcze nic jest.
E, osiem pięćdziesiąt euro za osobę. No to zapłaciliśmy, wsunęliśmy dwie pizze. Nie były jakieś zajebiste, ale były zjadliwe. Jak sobie chyba w każdym Pizza Hut. Tam nie są jakieś wyborne pizze, po prostu są takie... Czy...
No to była jak kurwa Giuseppe.
No taka Giuseppe, nie? Taka trochę lepsza niż Giuseppe.
No.
Yy, I co? Najedliśmy się, było mocno, było mocno ten. Kurde, ledwo, ledwo zjedliśmy dwie pizze, nie? Takie duże. I spotka- spotykamy Polaków i weszło, kurwa, siedem czterdziestolatek. siedem czterdziestoletnich.
Nie, no były y, pięć ich i jeden facet.
Dobra. Pie, pięć czterdziesto, pięćdziesięciolatek, jedna trzydziestopięciolatka, jeden kurwa facet. I... I a gdzie my idziemy?
A gdzie chcesz iść? A możemy wracać już?
Yy. Możemy wracać, no. A, Mojito może. Ale to tam żabki są przy naszym tym. Czy nie?
A, bo to jest ta, ta kurwa tutaj jest.
To jest to z cashem. To wypatrz jakąś żabkę koło naszego domu.
Dobra.
Eee, co ja tam mówiłem?
A pa, jaką mają ten.
No.
No, światło, światło. Nieźle, nie? Się ustawili.
No. O czym ja gadałem? A, że byliśmy Pizza Hut.
A, czekaj.
Stwierdziłam, że te pięć łyżek to.
No pięć, tak, a sto dwadzieścia procent boję.
No, a pięć łyżek to tak naprawdę.
Mów.
Babsztyl z Cypru był taki niemiły. Ja się próbuję dopytać, bo pierwszy raz jesteśmy na Cyprze w Pizza Hut z... i chcemy zamówić all you can eat. I pytamy się baby, jak to, jak to wygląda. I ona ze swoim kurwa łamanym angielskim w bardzo szybkim tempie nam tłumaczy.
I wiecie, jakby mówiła wolniej, to może by te wyrazy się tak nie sklejały, ale mówiła tak szybko, że po prostu pytam się o jakieś tam rzeczy. To, co zrozumiałem, to zrozumiałem, czego nie zrozumiałem, to chciałem dopytać. A ona bierze. I no jest wkurwiona, że nam musi tłumaczyć drugi raz. To są jakieś kurwa jaja. Eee, no i nam tłumaczy drugi raz. Jest wkurwiona, my też trochę wkurwieni, ale tego nie pokazujemy. Zamówiliśmy dwa, na dwie osoby. Eee, zamówiliśmy dużą pizzę, potem drugą dużą pizzę, potem wpadły właśnie ci o, to osiem Polaków. Eee, no. I coś tam kurwa gadali, że ile... Coś tam gadają, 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 nagle ta trzydziestopięciolatka. Noż kurwa mać, ile można czekać na taką jedną pizzę? To już będzie z trzydzieści minut. <laughs> Ja my tam pompę mamy, ale tak żeby nas nie zauważyli, chyba w końcu nie dowiedzieli się, że jesteśmy z Polski. I ten.
Co ty robisz?
<laughs>
Dobra, Polska. Tak.
A tu. Tu? Nie pipnęło. Skąd ma wyjść działa? Ej, dobra.
Co, idziemy?
Lecimy na Szczecin?
Dobra, trudno. No i ciocia szuka już, nie?
No akurat. Na zielonym przyszedłem, o co chodzi?
Tak, tak.
Yy... No, babcie tam kurwa próbował wkurwić. Zamo- <laughs> A, to dopiero. Noż kurwa mać, ile można czekać na jebaną pizzę? trzydzieści minut już mija. I oni podchodzą do tej kelnerki, co nas wkurwiła i mówią hello, where we, when we will get pizza, coś tam, coś tam. I takie jajca były. Bo najpierw, najpierw coś Grecy dostali. I oni właśnie do tej kelnerki poszli. A nie, nie, nie. Najpierw Grecy dostali i była tam pierdolenie, że trzydzieści minut czekanie. I później po Grekach dostajemy my pizzę. I oni tacy wkurwieni, nie, ja idę po kelnerkę, ja idę po kelnerkę. Podeszli, po facecik z tą babą trzydziestopięcioletnią podszedł do kelnerki i mówi, no ile coś tam można czekać na pizzę, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. A po pięciu minutach dostali pizzę, zjedli, wyszli.
Pokurwiali. No i se poszli, fajnie. No. Kurwa, nie lubię, nie lubię takich destynacji, gdzie jest strasznie dużo Polaków, bo to kurwa Polak Polakowi Polakiem. Ostatnio kurwa byłem na lotnisku, na, na tym Cyprze. Eee, I słyszę, że Polak, nie? Że coś mierzy. Ja mu mówię, wie pan co, pan uważa, tutaj pan powyjmuje sobie rzeczy, bo jak panu się nie będzie zgadzać ten ee, bagaż podręczny, czy tam kabinówka, to będą naliczać euro normalnie, bo to Ryanair. A on mówi, to, to fajnie. Nie wiem, ani kurwa dziękuję, ani kurwa spierdalaj. To już mógł się w ogóle nie odezwać albo udawać, że nie jest z Polski. Ach.
Jak masz Pixel, to ten telefon?
No, Pixel X L. <laughs> Ej, Pixel X L.
No.
Śmieszne.
Mój stary chciał Pixela kupić. Ej, to jest już ten? Nie. Nie, to jest ten budynek, czy nie?
Ty, no chyba tak. Ej, czekaj. Chodźmy, zobaczymy. Eee... No, co jeszcze miałem mówić? Kurwa, nie lubię Polaków za granicą, bo to kurwa ani ci nie pomo- on ci, ani ci nie pomoże, tylko zaszkodzi. Chyba że kurwa jesteś w jakimś kurwa naprawdę takim miejscu, że jest mało Polaków, no to wtedy ci pomogą, ale jak jest dużo Polaków, to się kurwa należy bać. Właśnie nie przebiegnięcie przez pasów na autostradzie. No i miałem dużo takich przebiegnięć, raz w Gruzji, a raz właśnie w Lublinie. Miałem iść na rozmowę o pracy do magazynu. Do magazynu.
Nie wiem.
Bo mi kurwa znajomy polecił robotę. Ty, zajebista praca. Jak chcesz, to cię wkręcę. Eee, no i poszedłem. I kurwa miałem mieć rozmowę o pracy. Ja tam w ogóle w płaszczu. I kurwa nie wiedziałem jak iść, bo mnie źle kierowało Google Maps. I...
Nie wiem. O. No i co?
A właśnie, nie przebiegłem przez pasy.
Pierdolę. No.
Nie przebiegłem przez pasy. Spóźniłem się, dzwonią do mnie. I mówią, gdzie pan jest? A ja mówię, że wie pani, ja właśnie źle poszedłem. Mogłem przebiec przez pasy, ale wolałem nie, bo mnie potrącił... Znaczy przez pasy, przez autostradę. Mnie potrącił kurwa ten, jakieś auto. A on mówi, wie pan co? Eee, to my panu dziękujemy. A ja mówię, co proszę? A ona mówi, no, że my pana nie potrzebujemy w takim razie. I się rozłączyła. Ja kurwa.
Kurwa, żeby do mnie chociaż dzwonili, jak, jak mnie ten, nie?
<laughs>
Do mnie to kurwa zapominają.
No i ja wtedy wracam do domu smutny i mówię, kurwa mać, taką dobrą pracę straciłem. Mogłem być kimś. dwadzieścia osiem złotych na godzinę, przecież to jest kurwa normalna stawka, a nie poniżej minimalnej. Przecież kurwa to jest, mogłem być kimś. A potem dzwonią do mnie, wchodzę na Olixa i wybieram, wiesz, wszystkie, wszystkie, wszystkie rzeczy, jakie mają w Lublinie, wszystkie prace. I później kurwa tego samego dnia, tak, ale to były jaja chyba, bo to były tego samego dnia, trzy godziny później dzwonią do mnie.
Chodź, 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 chodź. Dobra, szybko są drugę.
Nie, nie, a? Chodź.
Dobra.
Dzwonią do mnie w piątek, trzy godziny później, po złożeniu aplikacji. Dzwonią do mnie, przecież tam jest żabka.
Tam też.
Dzwonią do mnie i mówią, dzień dobry, pan aplikował na stanowisko na call center. Ja mówię, tak, zgadza się. I tam mi wysyłają, żebym zrobił test z angielskiego. I no i w ogóle fajnie, przyjemnie. trzydzieści i pół złotych na godzinę miałem zarabiać. No i tyle zarabiałem.
O, czyli minimalna.
Nie, nie minimalną. To było powyżej.
A nie, to... Aha, no bo teraz jest taka minimalna.
Było w dwa tysiące dwudziestym trzecim w grudniu. Piękne czasy, nie zapomnę tej pracy. To było przeżycie.
Dobrze, skoro kończy.
Siema, Katowice, pierwsza w nocy. Tak, pierwsza w nocy? Pierwsza zero trzy w nocy. Jestem jakieś sześć minut od centrum. Zapłaciłem za to sto czterdzieści złotych. Czy tam sto pięćdziesiąt. czterdzieści metrów kwadratowych. Dwa pokoje, łazienka, kuchnia, przedpokój. Coś pięknego.